W owym czasie Jezus zszedł z 12 na dół i zatrzymał się na równinie. Był tam liczny tłum jego uczniów i wielkie mnóstwo ludu z całej Judei i z Jeruzalem oraz z nadmorskich okolic Tyru i Sydonu. On podniósł oczy na swoich uczniów i mówił: Błogosławieni jesteście ubodzy, albowiem do was należy Królestwo Boże. Błogosławieni, którzy teraz głodujecie, albowiem będziecie nasyceni. Błogosławieni, którzy teraz płaczecie, albowiem śmiać się będziecie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie was znienawidzą i gdy was wyłączą spośród siebie, gdy zelżą was i z powodu Syna Człowieczego odrzucą z pogardą wasze imię jako niecne. Cieszcie się i radujcie w owym dniu, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili prorokom. Natomiast biada wam bogaczom, bo odebraliście już pociechę waszą. Biada wam, którzy teraz jesteście syci, albowiem głód cierpieć będziecie. Biada wam, którzy się teraz śmiejecie, albowiem smucić się i płakać będziecie. Biada wam, gdy wszyscy ludzie chwalić was będą. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili fałszywym prorokom. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Dość łatwo jest przeczytać ten fragment Ewangelii Świętego Łukasza i pomyśleć sobie, że ludzkość jest podzielona na dwie części. Na tych błogosławionych i tych, nad którymi Chrystus biada. To nie byłoby odczytanie zbyt głębokie. Spróbujmy jednak je troszeczkę pogłębić. Mianowicie rzecz dzieje się na równinie. I to jest istotny szczegół. Na równinie wszyscy są równi. I te słowa błogosławieństwa i słowa biadania dotyczą każdego z nich, kto tam słucha słów Chrystusa. Tak samo dotyczą każdego z nas. Raz godni błogosławieństwa, raz godni politowania. W nas się dzieje jedno i drugie. No i trzeba byłoby sobie zadać pytanie, co stanowi różnicę? Co pozwala być po stronie błogosławieństwa, a uniknąć strony biadania? Co pozwala przejść z jednego stanu do drugiego?
Żeby na to pytanie odpowiedzieć, a odpowiedź może się wydać trywialna, ponieważ zdradzę ją od razu, odpowiedzią będzie miłość. Ale żeby to zrozumieć, to proponuję, żebyście najpierw pomyśleli sobie o tych relacjach, które faktycznie są relacjami spełnionej miłości. Jeśli jesteście tymi szczęściarzami, którzy takich relacji doświadczają, to najlepiej właśnie jedną z nich sobie wybrać. A jeśli nie macie takiego doświadczenia, to pomyślcie tęsknotą o relacji, która byłaby faktycznie miłością w waszym życiu. Co byłoby istotnego dla tej relacji? Jakie cechy musiałaby mieć ta więź, żeby faktycznie była miłością? Albo jakie cechy ma ta więź, że nazywacie ją miłością? I pewnie dość łatwo zauważycie, myśląc o tych konkretnych więziach, o tych konkretnych relacjach, że takim fundamentalnym poziomem, na którym ona się rozgrywa, na którym się dzieje, to jest przyjęcie. Bycia przyjętym i przyjmowanie drugiej osoby. Bez stawiania jakichś granic, bez jakiegoś fałszu. Przyjmowanie tego kogoś, kogo kocham i bycie przyjmowanym właśnie w tej sytuacji, w jakiej jestem, bez udawania, bez jakiegoś pudrowania rzeczywistości, przyjęty taki, jaki jest. Z całą słabością, z całym niedomaganiem, z tym wszystkim, co jakoś mroczne, co niedokończone. I zarazem, punkt drugi, w tych relacjach, które nazywamy miłością, dzieje się coś więcej niż samo przyjęcie. Dokonuje się rozwój. Przez to, że jestem przyjęty, czy też przez to, że kogoś przyjmuję, mogę doświadczyć tego, że się rozwijam. Że oto to moje wewnętrzne ubóstwo, niedokończenie, te wszystkie rzeczy mroczne, one się zmieniają wtedy, kiedy jestem przyjmowany. Zazwyczaj, kiedy mówię o miłości, to używam definicji świętego Tomasza z Akwinu, że miłość to jest działanie i pragnienie na rzecz dobra drugiej osoby. Dzisiaj zaproponuję zupełnie inną definicję z innego świata mentalnego. Mianowicie definicję, na którą natrafiłem w książce Bell Hooks. To jest taka zmarła przed 10 laty czarnoskóra feministka, która nad miłością sporo myślała i całkiem dużo trafnych rzeczy o miłości odkryła. I ona powiedziała, że miłość to jest, nieco parafrazując, ale sens będzie uchwycony, że miłość to jest poszerzanie swojego ja w celu duchowego rozwoju własnego i drugiej osoby. Poszerzanie własnego ja, czyli właśnie otwieranie siebie na przyjęcie i na bycie przyjętym.
Po co? Po to, żeby doświadczyć własnego rozwoju duchowego i żeby w kimś ten rozwój umożliwić. To może brzmieć abstrakcyjnie, ale pomyślmy o tym, kiedy miłość się wydarza. No wtedy, kiedy faktycznie pozbywamy się lęku na to, żeby odsłonić to, kim jesteśmy w rzeczywistości. Kiedy opadają maski różnego rodzaju bogactwa, różnego rodzaju znaczenia, tego wszystkiego, co jest naszym takim szyldem, czy raczej pewnie byłoby celniej powiedzieć tarczą, która właśnie zasłania w nas to, co jest niemocne, co jest nieudane. Miłość usuwa ten lęk w tym znaczeniu, że pozwala odsłonić całego siebie. Nie tylko z tym, co jest godne szacunku, ale też z tym, co jest godne ubolewania. Miłość wtedy się dzieje, kiedy odsłaniam całość prawdy o sobie. Ostatecznie można powiedzieć, że miłość się wtedy wydarza, kiedy rezygnuję ze swojego ego. Wtedy, kiedy nie muszę, nie wiem, ubrać fartucha chirurga, żeby mieć znaczenie w czyichś oczach. Czy nie muszę być ubrany w sutannę czy habit, żeby ktoś obdarzył mnie szacunkiem albo współczuciem. Nie potrzebuję tego wszystkiego, co stanowi moje pozorne bogactwo, żeby zasłużyć na uznanie. Wtedy, kiedy jestem biedny, ubogi, wtedy, kiedy jestem głodny, wtedy, kiedy płaczę i się smucę, wtedy, kiedy jestem zelżony, odrzucony z pogardą, wtedy mogę doświadczyć miłości, bo jestem w całej prawdzie o sobie. Wtedy natomiast, kiedy jestem bogaty jakimś znaczeniem, osiągnięciami, karierą, wtedy, kiedy jestem syty tymi samymi sprawami lub jeszcze innymi, wtedy, kiedy się śmieję, żeby zagłuszyć to, co śmiechu nie jest warte, i wreszcie wtedy, kiedy zasługuję na uznanie za cenę prawdy, wtedy jestem niezdolny do przyjęcia miłości i wtedy też nie jestem zdolny do jej ofiarowania. Wtedy jestem godny politowania, a w tych poprzednich sytuacjach godny błogosławieństwa. I oczywiście to wszystko byłoby wystarczające, żeby opisać ludzki świat, ale Chrystus mówi o ludzkim świecie w bardzo ważnej perspektywie, w perspektywie Królestwa Bożego, w perspektywie wieczności.
I te błogosławieństwa i biadania, które dzisiaj wypowiada nad nami i wypowiada do nas, to jest słowo, które ma nas pociągnąć do tego, żebyśmy byli zdolni do pokochania Jego, do odsłonięcia samych siebie wobec Niego i przyjęcia Go, poszerzenia swojego ja do tego stopnia, żeby przyjąć Syna Człowieczego. I żeby to szczęście, które z miłością się wiąże, miało Jego twarz, miało Jego rysy. Bo ostatecznie to daje nam spełnienie, że jesteśmy przyjęci, a nie to, cośmy osiągnęli. To nam daje spełnienie, kiedy to, cośmy osiągnęli, możemy z kimś podzielić. A podzielić możemy dopiero wtedy, kiedy faktycznie spotykamy kogoś, kogo jesteśmy też w stanie dostrzec w sytuacji jego braku, w sytuacji jego smutku, jego niedomagania. Wtedy prawdziwie dajemy. Nie z góry, nie jako ci, którzy są możnymi tego świata, ale jako ci, którzy prawdziwie potrafią współczuć. Jako ci, którzy chcą o czyjś brak zabiegać, a raczej o zaspokojenie tego braku. Wtedy, kiedy faktycznie przyjmujemy kogoś po to, żeby pomóc mu w rozwoju, żeby on mógł postąpić kilka kroków naprzód. Zatem dzisiejsza Ewangelia niech będzie dla nas takim znakiem nadziei, słowem nadziei, że oto jesteśmy stworzeni do takiej miłości, w której możemy przyjąć Chrystusa i żeby to było takie słowo, które nas popycha do odwagi, żebyśmy odsłonili przed Nim to, gdzie naprawdę potrzebujemy Jego miłości, gdzie potrzebujemy być przez Niego przyjęci. Żebyśmy już nie udawali przed Nim silnych, mocnych, takich, którzy odnoszą sukcesy również w życiu duchowym, tylko żebyśmy mieli tę odwagę dopuszczania Go do tego wszystkiego, co jakoś z Ewangelią nie licuje, co Ewangelii nie jest godne, co nie jest godne Jego, bo On pokochał nas w taki sposób, jak o tym opowiada na równinie. Pokochał nas właśnie w tym wszystkim, co jest naszą biedą, żeby uczynić nas bogatymi.